Digitalizacja jest powszechnym i kluczowym procesem w muzeach. Pod pojęciem digitalizacji rozumiemy wytwarzanie cyfrowej postaci obiektu, na którą składa się skan bądź fotografia obiektu wraz z jego metadanymi opisowymi. W dobie wszechobecnych, nowoczesnych technologii dane cyfrowe pozyskiwane są do wielu różnych celów, ale najważniejszym z nich jest zarządzanie obiektem, a przede wszystkim jego ewidencjonowanie i katalogowanie. Pozostałe, równie istotne cele to między innymi prace konserwatorskie, ocena zmian stanu zachowania obiektu, prace badawcze, opracowania naukowe oraz wszelkie działania wydawnicze, edukacyjne, popularyzatorskie, jak i marketingowe. Zakup i wdrożenie programu do digitalizacji zbiorów ma znaczenie strategiczne dla Muzeum Wojska w Białymstoku. Postawiliśmy sobie bowiem za cel, by poprzez wymianę programu w ciągu najbliższych siedmiu lat osiągnąć poziom dziewięćdziesięciu pięciu procent zdigitalizowanych zasobów muzealnych. Część z nich chcemy w przyszłości udostępniać szerokiej publiczności w internecie. Nasze muzeum nieustannie się rozwija. Obecnie jesteśmy na etapie budowy nowej siedziby. Wiąże się to z koniecznością przeniesienia zbiorów z magazynów i ekspozycji do nowego budynku. Nowe przestrzenie magazynowe dadzą nam możliwość lepszego uporządkowania i rozmieszczenia obiektów. Niezbędny do tych zadań jest efektywny program do zarządzania obiektami muzealnymi. Nowy program pozwala kontrolować ruch muzealiów, umożliwia prowadzenie dokumentacji tego ruchu, a także tworzenie protokołów zdawczo-odbiorczych. To wszystko daje gwarancję, że proces przeniesienia będzie przebiegał profesjonalnie, bez ryzyka utraty danych, tak jak w przypadku starszego programu, z którego dotychczas Muzeum Wojska korzystało. Program posiada funkcje, za pomocą których możemy dokładnie opisać aktualną lokalizację obiektu, a co za tym idzie, łatwo go później odnaleźć. Nowy program do digitalizacji zbiorów w znacznym stopniu podnosi skuteczność pracy kadry merytorycznej muzeum. Wdrożeniem programu zajmuje się dział głównego inwentaryzatora. Z nowego programu mogą również korzystać inne działy w zakresie prowadzonej działalności wystawienniczej, edukacyjnej czy naukowej. Podsumowując, zakupiony program jest innowacyjny i kompleksowo pomaga w zarządzaniu zbiorami, a także procesami muzealnymi dla nieograniczonej liczby użytkowników.